Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam Wam do pokazania kolejny samochód z naszej oferty. Jest to Ford Focus w nadwoziu kombi z roku 2016 z silnikiem 1.5 EcoBoost. W wersji Titanium widzimy charakterystyczną felgę, przyciemniane tylne szyby, chromowaną listwę. Samochód pochodzi z salonu polskiego. Bardzo ładnie zachowany egzemplarz. <clears throat> Kolor czarny, jak widzimy. Samochód ma przebieg w tej chwili 140 tysięcy kilometrów. Bogato wyposażony. Zajrzyjmy do środka. Oczywiście szyby, lusterka elektryczne, skórzana kierownica podgrzewana, tempomat, światła do jazdy dziennej automatyczne. Mamy bezkluczykowy dostęp, bezkluczykowy system odpalania samochodu. Widzimy tutaj większy wyświetlacz kolorowy, dwustrefową klimatyzację. Mamy asystenta parkowania, czujniki parkowania przód, tył również. Tapicerka w bardzo ładnym stanie, komplet dokumentów. Bardzo ładnie utrzymany samochód. Jeżeli ktoś z Was szuka czegoś podobnego, świeżego kombiaka, zapraszam. Komplet opon letnich, komplet opon zimowych, faktura VAT marża. Jeżeli jesteście zainteresowani, więcej zdjęć, link do ogłoszenia pod filmem. Zapraszam do kontaktu.